W dzisiejszym magazynie zobaczymy Unia Beskid Andrychów, Myślenice L K S Jawiszowice, Korona Harmęże Skawa Podolsze oraz wyjazd z Igorem Zielińskim. Serdecznie zapraszamy na magazyn. Sobotnie popołudnie nasza kamera wybrała się na mecz czwartej ligi Jako. Unia Oświęcim kontra Beskid Andrychów. Ten mecz zawsze bardzo mocno elektryzuje zachodnią część Małopolski. Unia Oświęcim w tym sezonie broni się przed spadkiem. Beskid Andrychów może już spokojnie spać o ligowy byt. Początek meczu. Kilka groźnych sytuacji ze strony przyjezdnych, ale brakowało pod bramką gospodarzy precyzji. Tutaj strzał Igora Zielińskiego niecelny. Kolejna szansa z kontrataku Beskidu, ale podanie niedokładne. Tutaj strzał niedaleko słupka. Kolejna szansa gospodarzy oskrzydlająca. Jakub Snadny próbował indywidualnie pokonać bramkarza Beskidu, który na posterunku wyłapał spokojnie piłkę. Przyjezdni strzelili w pierwszej połowie bramkę, ale sędzia dopatrzył się pozycji spalonej. W czterdziestej minucie gospodarze obejmują prowadzenie za sprawą Jakuba Snadnego. Troszkę szczęścia, ale trzeba się znaleźć tam, gdzie trzeba. jeden zero gospodarze prowadzą z Beskidem Andrychów. Gospodarze jeszcze mieli przed, szans, przed przerwą szansę Igor Zieliński, ale tuż obok słupka mógł doprowadzić do dwubramkowej zaliczki przed przerwą. Do przerwy mamy zero zero. Po zmianie stron Beskid ruszył do odrabiania strat. Tutaj pierwsza szansa, ale mimo tego, gdyby padła bramka, pozycja spalona. W pięćdziesiątej piątej minucie Koń Patryk i niestety mamy jeden do jednego w meczu. Beskid coraz groźniej atakował pod bramką gospodarzy. Tutaj szansa, minimalnie koło słupka. Kolejna szansa ze stałego fragmentu gry. W dogodnej sytuacji napastnik strzela tuż nad poprzeczką.
Kolejne zamieszanie pod bramką. Tutaj naprawdę niewiele brakło, a goście by objęli prowadzenie. Mecz zakończył się wynikiem remisowym, mimo tego, że w ostatniej minucie jeszcze Beskid miał jedną szansę. Po meczu zaprosiliśmy trenerów oraz Igora Zielińskiego do wywiadu.
Mecz y, trudny dla jednej i drugiej drużyny. Obydwa zespoły chciały, y, chciały dominować. Gdzieś tam do końca nie udało się ani jednemu, ani drugiemu. Wydaje mi się, że w drugiej połowie troszeczkę tej dominacji było więcej po naszej stronie. Mecz, w którym było dużo determinacji, walki. Mieliśmy dwie, trzy dobre sytuacje, no nie udało się strzelić, aczkolwiek do przerwy przegrywaliśmy. No z remisu do końca zadowolony nie jestem, aczkolwiek szanuję ten, ten punkt tutaj zdobyty.
W drugiej połowie było kilka okazji właśnie na, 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 na doprowadzenie do zwycięstwa, ale zabrakło, jak się to mówi, przysłowiowej kropki nad i.
No tak, no taka jest piłka. Trzeba strzelić to, co się ma. Na pewno ten mecz, gdybyśmy prowadzili, by był dla nas troszeczkę łatwiejszy, ale no nie zawsze jest tak, że się prowadzi. Tak jak mówię, musieliśmy gonić wynik po przerwie, zrobiłem dwie, trzy zmiany. Udało się strzelić gola i, i liczyliśmy na następnego, ale się niestety nie udało.
No cieszymy się z tego punktu, na pewno mecz dla nas ciężki, kilka absencji, do tego, do tego no mówię, kontuzje, kartki. No i to wszystko, to wszystko tutaj, patrząc na całe okoliczności, to szanujemy ten punkt. Szkoda, że nie udało się dowieść jeden zero do, do końcowego gwizdka. No ale patrząc też na, na zespół Beskidu, który no, stworzył też sobie kilka jeszcze dogodnych okazji do strzelenia bramki, my ten punkt na pewno szanujemy. No i jakby no cieszymy, cieszymy się, że jakby od trzech meczów można powiedzieć, że regularnie punktujemy. E, Zaczęliśmy z Ryczowem remis, później trzy punkty na wyjeździe z Lubaniem. No i teraz u siebie, u siebie remis z Beskidem, gdzie pamiętamy, że na jesień mieliśmy, mieliśmy troszkę, troszkę problemów na, na regularne punktowanie. Także na pewno nas to, nas to cieszy. Taki mecz dla kibica na pewno taki hermetycznie zamknięty, ja bym to nazwał. Dla oka może ciężko, ciężko tam było jakiś taki widowiskowy futbol oglądnąć. No ale z drugiej strony patrząc tak z, z pozycji trenera i kogoś, kto gdzieś tam się zna na piłce troszkę głębiej, no to naprawdę no, wydaje mi się, że dwa zespoły, które no, w taki sposób musieliśmy grać, żeby przeciwstawić się swoim atutom i tak bym myślę, że tutaj zakończył.
W dwudziestej czwartej kolejce Jawiszowice wybrały się do Myślenic zagrać z tamtejszym Dalinem Myślenice. Jawiszowice w ścisłej czołówce przyjechały na bardzo ciężki teren, gdzie o punkty naprawdę bardzo ciężko. Czy się udało, to zobaczmy sami. W pierwszej połowie Jawiszowice kilkakrotnie zagroziły bramce gospodarzom.
Gospodarze też mieli szansę na objęcie prowadzenia, ale tutaj bramkarz Jawiszowic, bardzo dobra interwencja. Tutaj pierwszy strzał bardzo groźny, ale bramkarz gospodarzy pięknie paruje piłkę na rzut rożny. Do przerwy zero zero, po przerwie gospodarze z kolejną szansą, ale dobrze zblokowany przez obrońców Jawiszowic. No i strzał z dystansu, ale bramkarz Jawiszowic na posterunku. Jawiszowice i tutaj jeszcze szansa z rzutu wolnego dla gospodarzy, ale pewny chwyt bramkarza gości. Kolejna szansa i jeszcze lepsza interwencja bramkarza Jawiszowic. Jawiszowice w drugiej połowie też miały szansę na otwarcie wyniku. Tutaj strzał zbyt łatwy dla bramkarza Myślenic. Kolejna szansa, ale strzał minimalnie niecelny. Tutaj też niewiele zabrakło. W dziewięćdziesiątej czwartej minucie następuje dośrodkowanie i przytomnie Kamil Karcz strzela głową i Jawiszowice obejmują prowadzenie jeden do zera. Wynik już nie uległ do końca meczu. Jawiszowice wywożą trzy punkty z ciężkiego bardzo terenu. Gratulacje. Wyniki czwartej ligi jako dwudziesta czwarta kolejka. Jawiszowice wygrały w Myślenicach jeden do zera. Unia zremisowała z Beskidem Andrychów. Niwa Nowa Wieś przegrała na własnym boisku z Barciczanką Barcice zero do dwóch. Tabela po dwudziestej czwartej kolejce. Jawiszowice na trzecim, Unia na piętnastym, Niwa Nowa Wieś na osiemnastym. W kolejnej kolejce, która odbędzie się w środę, Jawiszowice podejmą Termalikę Nieciecza dwa. Unia Oświęcim wyjedzie do Wolanii Wola Rędzińska. Niwa Nowa Wieś zagra Watrą Białka Tatrzańską na wyjeździe. W sobotniej kolejce Unia Oświęcim podejmie Barciczankę Barcice, Niwa Nowa Wieś rezerwy Wisły Kraków, a Jawiszowice pauzują. Serdecznie zapraszam. Wyniki piątej Ligi Zachodniej. K S Chełmek na własnym boisku przegrywa z K S Olkusz dwa do pięciu.
W ramach dziewiętnastej kolejki Chełmek na ósmym miejscu z trzydziestoma punktami, a w dwudziestej kolejce K S Chełmek wybierał się na wyjazd do Radziszowa zagrać z, tamtej, z tamtejszą Radziszowianką. Wyniki Ligi Okręgowej Chrzanów w dwudziestej kolejce. Brzeszcze przegrały w Krzeszowie dwa do zera, Zgoda uległa Choczni jeden do dwóch, Bobrek pokonał Targanicę dwa do zera, Brzezina przegrała w Juszczynie z Narożem trzy do dwóch, Rajsko pokonało Babią Suchę Beskidzką cztery do zera, Gorzów pokonał Hejnał Kęty. Tabela po dwudziestej kolejce, liderem Żuraw Krzeszów, tabelę zamyka Zgoda Malec, a w ramach dwudziestej pierwszej kolejki zobaczymy dużo meczy naszych drużyn, które grają razem. Gorzów Brzeszcze, Hejnał Rajsko, Brzezina Bobrek, Malec wyjedzie do Jaworzna. Serdecznie zapraszamy na wszystkie spotkania. Niedzielne popołudnie A-klasie F C. Korona Harmęże podejmowała Skawę Podolsze. Korona chciała wreszcie zapunktować w rozgrywkach A-klasowych. Czy się to udało? Zobaczmy sami. Pierwsza minuta i mamy bramkę dla gospodarzy. Rychlewicz Paweł i plan powoli realizuje się przez gospodarzy. Tutaj kolejna szansa Rychlewicza, ale bramkarz Podolsza już na posterunku. Po chwilowej niemocy goście zaczęli dochodzić do sytuacji. Tutaj pierwsza próba, kolejna akcja, zawodnik wybija z linii bramkowej. Tutaj świetna interwencja bramkarza Korony. Dobitka już troszkę minimalnie niecelna. Gospodarze też próbowali podwyższyć wynik, ale nie udawało się. trzydziesta druga minuta, piękne uderzenie Pindela Patryka i przypuszczam, i przypuszczamy, że ta bramka będzie nominowana do bramki kwietnia. trzydziesta druga minuta, jeden do jednego, Pindel Patryk. Do przerwy remis jeden do jednego. Po przerwie to goście mieli więcej sytuacji podbramkowej. Pierwsza z nich, tutaj strzał bardzo niecelny. Kolejna akcja i rozregulowane celowniki zawodników z Podolsza. Kolejna szansa, kolejna oszczędzająca sytuacja. Tutaj obrońca wybija zmierzającą piłkę do siatki.
Kolejna akcja i mamy w osiemdziesiątej minucie dwa do jednego dla Podolsza, Kuzia Michał. Goście obejmują prowadzenie w tym spotkaniu. Kolejny szybki kontratak i mamy trzy do jednego. Czerwik Piotr ustala wynik spotkania. Podolsze wygrywa trzy jeden w Harmężach. Po meczu zaprosiliśmy do wywiadu.
Dzisiejsze spotkanie przebiegło na początku pod względem jednego błędu bramkarza drużyny przeciwnej. Wykorzystaliśmy na naszą szansę, prowadziliśmy te pierwsze pięć minut, później nasza gra się posypała. Co można z pozytywów, że wykorzystujemy <laughs> nasze sytuacje w stu procentach, a z negatywów, no nasza gra leży na każdym, na każdej płaszczyźnie. Nie mamy ataku, nie mamy obrony, gubimy się, forma z B-klasy przepadła. No i nic, będziemy dalej szukać szczęścia, może w końcu się przełamiemy. No chłopaki jak mogą, to przychodzą. Na treningach trochę gorzej to wygląda, wiadomo, każdy łączy pracę z piłką. Staramy się jak możemy, niestety szesnaście porażek pokazuje co innego. Gra nam się nie klei, ciągle szukamy swojego, swojej formy. Może się nadejdzie, może nie nadejdzie, zobaczymy, co nastąpi w klubie.
Na pewno teren ciężki, na szczęście udało nam się pomimo przegrywania jeden zero, udało nam się odwrócić losy tego spotkania. Cieszy na pewno to, że strzeliliśmy wreszcie trzy bramki. Dawno tak, dawno takiej sytuacji nie było. Ostatnio dwa mecze, zero strzelonych goli, dzisiaj trzy. Jeden stracony poprzez nieporozumienie moje z obrońcą. No ale nie będziemy tego tutaj teraz y, sądzić, ponieważ y, strzeliliśmy o dwie bramki więcej i wygraliśmy trzy jeden. No na pewno, na pewno nie chcemy spaść, y, a tak piłkarsko no raczej nie mamy jeszcze y, tyle argumentów, żeby walczyć o awans. Więc gramy na pewno o utrzymanie, ale wydaje nam się, że, że to utrzymanie spokojnie sobie zapewnimy.
Wyniki A-klasy F C siedemnastej kolejki. Bulowice Strumień Pająk jeden do dwóch, Broszkowice pokonały Porębę cztery do jednego, Witkowice wygrały Włosienice trzy do jednego, Zatora, Zatorzanka przegrała Sołomłynki zero do dwóch, Korona Harmęże przegrała ze Skałą Podolsze jeden do trzech, Brzezinka pokonała Grojec trzy do zera. Pauzę miały Przeciszów. Tabela po szesnastej kolejce, Witkowice na pierwszym miejscu, tabelę zamyka Korona Harmęże. A w siedemnastej kolejce zestaw par prezentuje się tak. Grojec Harmęże, Podolsze Zatorzanka Zator, Soła Łęki Sygnał Włosienica, Orzeł Broszkowice, Poręba Bulowice, Strumień Przeciszów. Pauzuje Brzezinka.
Wyniki B klasy F C. W dwunastej kolejce Jawiszowice wygrały dwójka na wyjeździe na Zabórzance Zaborze pięć do zera, Unia Oświęcim dwójka wygrała w Piotrowicach trzy do zera, Pogórze Gierałtowice pokonało Palczowice pięć do jednego. Tabela po dwunastej kolejce zdecydowanym liderem rezerwy Unii Oświęcim, na ostatnim miejscu Palczowice, a w trzynastej kolejce spotkają się Jawiszowice z Piotrowicami, Unia z Pogórzem Gierałtowice, Palczowice Zaborzanka Zaborze. Wyniki trzeciej ligi kobiet. Iskra Brzezinka przegrywa w Lesku z Sanowią cztery do trzech w trzynastej kolejce. Tabela po trzynastej kolejce Iskra Brzezinka na siódmym miejscu, a w następnej kolejce czternastej Brzezinka podejmie K S Z Ostrowiec Świętokrzyski. Serdecznie zapraszamy na ten mecz. Ile minęło od twojego debiutu z orzełkiem na piersi?
No już, już gdzieś w okolicach roku. Myślę, że już coś koło tego.
Pierwszy mecz, jaki, w którym zadebiutowałeś? Z kim?
Pierwszy mecz był z Danią i tam rozegrałem piętnaście minut wchodząc z ławki. No i następnie zagrałem mecz ze, Szwe- ze Szwecją w pierwszym składzie i tak samo ostatni mecz z Belgią w pierwszym składzie. I to był, było w formacie turnieju towarzyskiego, który udało nam się wygrać.
Co się zmieniło u ciebie od, po, od tej pory, gdzie zadebiutowałeś w reprezentacji polskiej?
Na pewno piłkarsko, na pewno dużo, dużo rzeczy się tam nauczyłem, takich i taktycznych, i indywidualnych pode mnie.
Piłkarsko.
I no na pewno trener też dał mi wskazówki, nad czym, nad czym pracować. No i staram się to cały czas realizować w każdym meczu, przekładać to, co, co nauczyłem się tam.
Czy zimą już miałeś jakieś oferty y, grania w wyższej lidze?
Nie, ofert, ofert za dużo nie było, na razie się skupiam na tym, na tym, co jest teraz, i, a dopiero później będę, będę o tym myślał.
To dobra, to jaki jest twój następny cel? Która, które U? osiemnaście, dziewiętnaście, siedemnaście?
No chciałoby się jak najszybciej, teraz właśnie U siedemnaście będzie grało Mistrzostwa Europy, więc nie zostało nic, tylko cały czas ciężko pracować. No i starać się, żeby, żeby regularnie zostać powoływanym na takie turnieje.
Dobra, to jeszcze króciutko, jak ocenisz dzisiejszy mecz z Beskidem?
No dzisiaj myślę, że zasłużony remis, który naprawdę szanujemy. Były okazje w jedną i drugą stronę. Ten wynik jeden jeden naprawdę szanujemy i doceniamy ten punkt.